W życiu tak naprawdę nic się nie zmieni, dopóki nie zmieni się nasz samokoncept. Możesz czytać wszystkie książki świata. Możesz chodzić na wszystkie kursy tego świata. Możesz medytować godzinami. Możesz stawać na głowie. Jeżeli twój samokoncept się nie zmieni, twój samokoncept nie ulegnie poprawie, to będziesz w tym samym miejscu do końca swoich dni. Co to jest samokoncept? Jest to zbiór przekonań na temat siebie oraz na temat świata. Jeżeli mamy błędne przekonania na temat siebie, to tak właśnie żyjemy. I ciężko jest po prostu to zmienić. A więc pamiętaj, że samokoncept jest to podstawa. Podstawa we wszystkim, jeżeli chcesz zmienić swoje życie, bo wtedy wszystko ulega zmianie, kiedy nasz samokoncept się poprawia. Pozdrawiam.